Gender najpopularniejszym słowem dwa tysiące trzynastego roku, tak zdecydowali językoznawcy z Instytutu Języka Polskiego Uniwersytetu Warszawskiego. Słowo roku wytypowano z udziałem internautów, a ideologia gender zdążyła już podzielić Polaków na dwa obozy. O gender dyskutowano także w Ostrowcu na wykładzie profesora Ryszarda Legutko.
To jest ideologia, która niezwykle głęboko sięga w życie ludzkie. I jeśli ta ideologia stanie się częścią prawa i częścią polityki państwa, no to urzędnicy będą się wtrącali w, właściwie we wszystko, w życie rodzinne, w relacje między mężem i żoną, między uczniem a nauczycielem, między dziećmi będą w, w, przejmą właściwie wychowanie naszych dzieci.
Angielskie słowo gender oznacza rodzaj gramatyczny. W latach pięćdziesiątych w U S A określenie to zaczęło być używane w znaczeniu płci kulturowej i ról społecznych, jakie są przypisywane kobietom i mężczyznom. Zdaniem profesora Ryszarda Legutko gender to ideologia, która wyrosła z marksizmu. Były minister edukacji uważa, że w gender, tak jak w marksizmie, kluczową rolę odgrywa walka klas. Kiedyś walka ta rozgrywała się pomiędzy kapitalistami a proletariatem. Dziś rozgrywa się między kobietą a mężczyzną. Profesor Legutko obawia się, że przez gender edukacja może służyć polityce.
Tak jak przedtem, tak i teraz humanistyka, szkoła i co tam jeszcze ma służyć pewnemu projektowi politycznemu. No, przedtem tym projektem był komunizm, a teraz jest coś w rodzaju takiego egalitarnego, prawda, równościowego państwa, gdzie nie będzie dwóch płci, tylko nie wiem ile, bo tych genderów naliczyłem osiem, ale podobno jest jeszcze więcej. Jak nie osiem to dziewięć, jak nie dziewięć to dziesięć. Także to jest wszystko ba- bardzo, bardzo niebezpieczne.
W tej sali hasło gender budziło wiele emocji, najczęściej jednak negatywnych.
Jestem zainteresowana ideologią gender. Wiem, że to jest przede wszystkim deprawacja dzieci, młodzieży. I chciałabym więcej wiedzieć, żeby móc przekazać komuś chociaż część tej wiedzy, na ile będę mieć umiejętności.
Chcę więcej jeszcze wiedzieć na temat tej ideologii, tego światopoglądu, który jest moim zdaniem błędny, ponieważ już dziecko Powinno wiedzieć, kim jest. Jest mężczyzną albo kobietą i do takich ról się przygotowuje. Do, przygotowuje się do roli ojca i matki. Jeżeli zaburzymy to na początku jego wychowania, ono nie będzie mogło się odnaleźć i nie będzie podejmowało takich ról, nie będzie umiało po prostu y, założyć wspólnoty, rodziny.
Przed wykładem profesor Legutko skomentował także wyrok Sądu Najwyższego, według którego musi on przeprosić byłych już licealistów z Wrocławia za nazwanie ich rozwydrzonymi smarkaczami.
Bo to jest też sprawa szalenie <laughs> śmieszna tak naprawdę. A, <clears throat> no bo, że ja nie obraziłem, prawda? Że ja nie obraziłem tych licealistów, nazywając ich rozpuszczonymi smarkaczami. No i jeśli sześćdziesięcioletni człowiek mówi do siedemnastolatka, że jest smarkaczem, to nie wydaje się być jakąś taką szczególną obrazą i sąd tego nie potrafi udowodnić. Całe to, całe to uzasadnienie wyroku jest absolutnie kuriozalne, ale ja jeszcze o tym będę szerzej pisał, bo to jest, ja myślę, że to, że to może być interesujące dla ludzi, jak działa współcześnie wymiar sprawiedliwości. Ale ja to traktuję jako rzecz taką, powiedziałbym, z mojego punktu widzenia zabawną, natomiast z punktu widzenia funkcjonowania prawej, prawa w, w Polsce i systemu sprawiedliwości, no zabawne to pewnie nie jest.
Wyrok dotyczył sprawy z dwa tysiące dziewiątego roku, która miała związek z debatą w sprawie obecności krzyży w jednym z wrocławskich liceów.